Dukat Gdański Jana Kazimierza, rocznik 1658. Moneta według naszej oceny w stanie 3+, poprawna, z lekką falą takiej drobnych ugięć. Powierzchnia już bez naturalnego blasku, czyli zmatowiona. W przypadku złota jest to typowe, częste, to jest jednak miękki metal, który bardzo niewiele potrzebował do tego, żeby się w tym obiegu zetrzeć, ale dukat ogólnie z dobrym reliefem, zupełnie poprawny. 58 rok, Mennica Gdańska. Widzimy, że jeśli odpowiednio poprzechylać go do światła, to jeszcze w elementach tła osłoniętych reliefem, czyli tak jak tutaj na przykład między literami, daje się złapać śladowy połysk, czy tutaj na przykład przed królewskim nosem na tle. Tutaj też ładnie widzimy od razu, jak inaczej nam się zarysowuje blask, czyli widzimy te otwarte przestrzenie już są ruszone, jakby mówiąc brzydko, odarte z tego blasku, być może delikatnie przeczyszczone niegdyś. Natomiast między literami jest duża naturalność. Zobaczmy jeszcze drugą stronę dokładnie, tu się bardzo ładnie ustawił w tej chwili. Widać, jak ładnie, naturalnie wygląda ta powierzchnia między tymi otokowymi takimi okręgami, obwódkami. Troszkę gorzej wygląda tutaj w centrum, gdzie te zgięcia mają od razu inną jakby fakturę, inne tutaj starcie tego połysku, ale zupełnie, zupełnie dobrze to błyska, jeśli odpowiednio ustawić kąt. Dukat 1658 roku.